No siemanko, z tej strony Komet. Dzisiaj gramy na prywatnym serwerze. Jeżeli chcecie, żebym wam pokazał, jak ściągnąć prywatny serwer, to napiszcie w komentarzu. A my tymczasem już gramy sobie oj, jedną rundkę takim Mortisem. Tylko czasami to są takie lagi, ale to dopiero ten. Zostawcie subika z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę. To jest fajne, bo można robić mieszankę Star Powerów. Możemy grać też postaciami, których nie mamy w normalnym Brawl Stars. I to jest takie fajne. Są wszystkie skiny, serwer na bieżąco aktualizuje się. Tutaj Brock. Serwer na bieżąco aktualizuje się. się. A jeśli chcecie, żebym powiedział wam, jak go ściągnąć, to napiszcie w komentarzu. I zostawcie koniecznie łapkę w górę. Hmm. Oj, niechcący zginąłem. Hmm. W tych bugach to trzeba to wyłączyć i włączyć na nowo. Rzadko się one zdarzają, ale się zdarzają. Trzeba po prostu wyłączyć. Włączymy jeszcze raz sobie na nowo. Brawl Stars. Rebrawl, tak się nazywa, ale nie ściągniecie tego w żadnym sklepie Play. Ani Aptoide. O, tak wygląda. To ten. Tu możemy otwierać skrzynki, chociaż ten. To nic nie da, bo tylko tak, nie ma wyjścia, więc musicie kliknąć tu. Otworzymy sobie, patrzcie, mieszanka Star Power. I gwarantuję wam, że to działa. Na przykład, nie wiem, weźmy sobie takiego... Hmm.
I'm a cool cat.
Albo nie, weźmy sobie Star Power Turbo. U Kruka to nie zadziała, bo jest szybki, ale u Spike'a naturalnie. No i weźmy sobie, nie wiem, zadymę. I zobaczycie, że ten Star Power działa. Oczywiście nie wszystkie działają. O, już jest ten dźwięk, to... Ja się to nazwałem pro player, chociaż komet jestem. Widzicie? Działa. To jest bardzo ciekawe, bo możemy grać postaciami, których w normalnym Brawl Stars nie mamy. Bot jakiś zbego. Moja rundka na tym. Zabyliśmy.
Tylko możemy jedynie grać na bot. No ale to i tak fajnie. No i proszę, gola strzelili. Są, są wszystkie skiny. O, bot dwa strzelił właśnie gola. To wam pokazuję. Hmm. Dajmy sobie na przykład, nie wiem, samotną gwiazdę i samotną gwiazdę. Może Coltem? O, nawet, nawet takie skiny są. Mieszankę Star Powerów. I na przykład, nie wiem, chcesz sobie wziąć mieszankę Star Powerów Bulla. Ty, oj, Bulla wziąłem. Ja chciałem jego Star Power. Tak, Bulla wziąłem. No to dobra, trudno, raz zagramy Bullem. Maksowany. No, jakaś rosa. Te boty w większości głupie są. Ale nie wszystkie. Niektóre potrafią porządnie załatwić. Tutaj mi teraz tarcza chroni. Umieraj, misiu. Jestem na razie na pozycji... O, drugiej już. No, pięknie pozycja. Oj. No ale to tak wyglądało. Pokażę wam... Chciałbym wam pokazać każdy tryb, na przykład, nie wiem, oblężenie. I weźmy sobie...
This is too easy.
No to oblężenie Colta. Na razie jeszcze nie ma tutaj B ani Maxa, bo jeszcze nie była y, aktualizacja. Patrzcie, ten, ten skin to jest najlepszy skin do Colta. O, patrzcie, jeszcze. Te boty w większości to jakieś bambiki, ale już nam tyle procent zjechali tego. O, tata mi pomogła. Karl, dawaj.
Watch out, here I come.
Bardzo chciałbym nabić sobie ulta.
Check out my headshot.
Hmm.
Too easy.
Tylko pięć procent nam zjechał, to tyle dobrze.
Brawn and beauty. My mommy.
sześć dwa. Powinniśmy wygrać to oblężenie. Teraz dobić. Nie dobić to ten. Wiesz.
This is too easy. I'm too pretty.
No, przynajmniej tak win. Dobra, ja się z wami żegnam.